Cześć, witam was w kolejnym filmie z Cyberpunka 2077 i lecimy dalej.
Kto zrezygnował z czego?
Yorinobu Arasaka. Z takiego życia.
Zacząłem dokładnie w momencie, w którym skończyłem.
Stara sprawa. Coś mi się obiło o uszy. Sam pomyśl. Masz wszystko. Pieniądze, wykształcenie. Twój stary w jednej chwili może obrócić po... A ty nagle rzucasz. Zakładasz gang. Zerwał kontakty z rodziną. Założył...
Przecież zrobiłeś coś podobnego. Dołączyłeś do Valentinosów, postrzelałeś, a potem odszedłeś.
Ej, to co innego. Heywood to nie jest jakiś pieprzony pałac w Japonii. Ja nie miałem wyboru. I zapłaciłem za to wysoką cenę, pamiętasz? 3 kule w pierś. Jedną jakby wciąż czuję w płucu. Nie stawiaj mnie na równi z tym skurwielem. Turysta pierdolony.
Turysta czy nie, właśnie pojawił się w lobby. A my wracamy do gry. Zabezpieczenia penthouse'u zdjęte.
Pięknie. No to wchodzimy. Hej, Bak, ty cały czas byłaś na łączach?
3,5 godziny.
Z tym kijem w dupie?
Tym w mojej?
Ta. Źle się wyraziłem.
Wiem. Teraz zapracuj na moje przeprosiny.
Co ja tu mam wcisnąć? Okej, już wiem co.
No to tak cicho. Opowiem wam kawał.
O Jezu.
Teraz? Serio?
No dobra. Co mówią cyberświnie? Chrom, chrom. <laughs>
Ja pierdolę.
Zarąbisty żart, Jackie, naprawdę.
No, nieźle jest być synem cesarza. Lepiej niż synem Raula Wellsa.
Co jest?
Skupcie się! Safe. Tylko szybko.
Coś się stało?
Młody Arasaka gdzieś mi zniknął.
Czarodziej czy co?
Gdzie to jest?
Jest w jakiejś martwej strefie. Zaraz go znajdę. A wy róbcie co trzeba. Tutaj, jest pod podłogą. Rozejrzyjcie się za jakimś przełącznikiem.
Skanera właśnie. Skanera trzeba użyć.
Szybciej! Yorinobu w każdej chwili może wrócić.
Kurna, jakiś przełącznik.
Ora Lewi!
Co jest?
Ora Lewi!
Okej, teraz muszę iść tutaj.
Zadziałało. Wysuwa się, chodź tutaj.
Co dalej?
Podpinaj osobiste i otwieramy.
Robi się. Twoja kolej, T-Bug.
Daj mi chwilę.
No ciekawe, czy to się uda.
Ktoś tu do nas leci. Bak?
Nie wiem kto, ale postawili na nogi całą obsługę. 200 osób.
Nie podoba mi się to. Długo jeszcze?
Kurwa. Yorinobu wraca do apartamentu.
Pieprzyć go. Otwórz sejf.
Już prawie... Ach, poszło.
Wreszcie.
O, wiesz może to.
Ja się tym zajmę.
Relik cały?
Integralność biochipu 100%, więc obstawiam, że tak.
Dobra, spadamy.
Kurwa, za późno. Yorinobu zaraz tutaj będzie. Musicie się schować.
Gdzie?
No, spróbujcie w tym dużym filarze.
Żartujesz?
Nie, do środka.
Jezu, ja chodzić nie umiem.
Jesteśmy w środku.
To nie rozwiązuje problemu.
Kurwa, wiem, że nie rozwiązuję. Dajcie mi pomyśleć.
Niemożliwe. Czy to Adam Smasher?
Jego ochroniarz?
Gorzej. To legenda Night City. Jedna z tych mrocznych. Co robimy?
Czekamy.
Przylecieli już?
Zeszli z lądowiska. W tym momencie.
O kim oni mówią?
Bak. Kogo tu niesie?
Jasna cholera. To niemożliwe. Saburo Arasaka?
Cesarz? Jeszcze jedna legenda.
Ciszej. Ta loża chyba nie jest dźwiękoszczelna.
首を突っ込まないでくれって言っただろう。
Kurwa.
Cicho.
外してくれ。
荒坂様、まだボディチェックが終わっていません。
私の息子だ。
例のものを回収しましょうか。
私がやる。言ってくれ。
Blisko było.
Zbyt blisko. Gdyby nas znalazł.
Ale tego nie zrobił. Siedź cicho.
No, a Jackie sam gada.
Saburo Arasaka? Oczom nie wierzę.
私が気づかないとでも思ったのか。
そもそも俺のことを気にしたことなんかないだろう。あんたの問題点はそこだ。世界は自分中心に回ってると思ってる。傲慢だよ。
頼信。
どうしてここへ。直々に俺に屈辱を合わせ、立場を思い知らせるためにか。
出る杭は打たれるとよく言うだろう。
自分の言葉じゃ何も言えないのか。
貴様こそ自分が何をしようとしたか分かっているのか。私たちの功績を野蛮人に渡すなど、私たちの未来を。
俺たちの未来。俺たち。なんかの間違いだろ。あんたは自分のことしか考えてない。そしてこの会社のことしか。
いつかこのような日が来ることは分かっていた。貴様はついに越えてはならない一線を越えたのだ。これまでお前の愚行には目をつぶってきた。だがそれもここまでだ。この裏切りだけは決して許せん。貴様の母親が生きていなくてよかった。息子の
Dobra, chyba to przewinę. O!
これでもう誰のこ とも許す必要はない。
Chciałem przewinąć. A tu się zaczyna robić ciekawie.
O kurwa.
No i go wziął i udusił.
To już po nas.
Chciałem wprowadzić kod czerwony dla całego hotelu.
Mogę spytać o powód?
Saburo Arasaka został zamordowany.
Wprowadzam kod czerwony. Uwaga! Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono kod czerwony. Proszę nie opuszczać swoich pokoi i stosować się do zaleceń obsługi.
Oj, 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 no to lipa.
何の騒ぎです。
誰かが父に毒を盛った。
毒を。
そうだ。
頼信さん、しかし。
竹村、お前の仕事は何だ？
何の話です。
単純な質問だ。答えろ。
荒坂家の家長を守ることです。
今後はもっとしっかり責任を果たすよう望んでいるぞ。
お許しください、荒坂様。決して失望はさせませぬ。
No ale oni przecież mogą to sprawdzić, że ten został uduszony, a nie otruty. Jakiś tam szpital chyba powinien być w tym
Co tam się odpierdala?
Yorinobu.
Night City.
On właśnie zabił Saburo Arasakę.
Co?
Własnego ojca.
Czy wiecie, co to oznacza? Tutaj zaraz zaroi się od ochrony. Jesteśmy ujebani, słyszycie?
Bak! Musisz nas stąd wyciągnąć.
Dajcie mi chwilę.
Nie mamy chwili!
Kurwa.
Czekajcie, mam coś. Przez okno, szybko. Już otwieram. Jestem drabina. Nie. O kurwa. Nie, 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 nie teraz! Wykryli mnie!
Sprawdź za rogiem.
O kurde.
Bak?
To kurwy nędzy! Straciliśmy ją.
Kurwa. Pierwsza liga, Jackie. Jak ci się podoba?
Damy radę. Nie siły.
Jezus.
Kurwa, jak wysoko.
No idź.
Mierda! Uważaj. Nie ruszaj się, zanim nie przelecą.
Jeśli wpadli do Saburo, to trochę za późno.
Mam nadzieję, że nas nie widzieli.
No idź no. Chyba się tutaj nie da spaść.
Chingada madre! Spierdalamy!
O kurde. No i ciekawe, jak to się skończy dla nas.
O cholera.
Ach, blisko było.
Relik! Mierda. Nie jest dobrze.
Jackie, jesteś ranny.
Później. Teraz relik. Wnętrze rozhermetyzowane. Integralność chipu 94%. I ciągle spada. Mierda. Dzwoń do Parker.
Żeby powiedzieć, że rozwaliliśmy sprzęt?
Dzwoń!
Vi, właśnie oglądam wiadomości. Co tam się dzieje?
Mamy problem. Uszkodziliśmy transporter. Integralność chipu. Jackie.
86%.
86% i leci w dół.
Cholera. Posłuchaj mnie teraz. Jest tylko jeden sposób. Któryś z was musi wpiąć relik do złącza neuralnego.
O czym ty mówisz?
Relik nie może znajdować się poza bezpiecznym środowiskiem.
Skoro trzeba. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amen.
Jackie? I jak?
Nie wiem. Chyba nic się nie zmieniło.
Po waszym powrocie wypniemy relik i zrobimy pełen skan mózgu. Ale najpierw musicie się stamtąd wydostać.
Pracujemy nad tym.
Del, będziemy za parę minut. Przygotuj się.
Oczywiście, panie Wells.
Chociaż tyle. Musimy się jakoś dostać do lobby, a stamtąd do garażu. I to raczej szybciej niż wolniej. O, tak lepiej.
Uwaga!